Siema, siema, słuchajcie. Przybrałem się w piankę, idziemy dalej testować wykrywacz i może uda nam się znaleźć coś fajnego, coś cennego. Jakaś biżuteria wpadnie jak ostatnio. Także widzimy się przy fancie. Hej.
Jest. To jest.
No i słuchajcie, jesteśmy już po wykopkach. Wpadło parę fajnych fantów, zresztą zobaczycie zaraz na podsumowaniu. Zobaczymy, czy ten kolczyk, który znalazłem, jest ze złota, czy nie. Ale na sam koniec wpadła obrączka srebrna i pierścionek srebrny. Praktycznie w jednym miejscu, gdzieś tam około 1,5 metra od siebie. Także na sam koniec dobre fanty. Ja Was zapraszam na podsumowanie. Hej! Siema, siema, słuchajcie, jesteśmy na podsumowaniu, robię podsumowanie na drugi dzień. Wczoraj niestety dostałem telefon, jak tylko zszedłem z wody i musiałem jechać. No więc, troszeczkę kasy wpadło, jakieś tam śmieci. Oczywiście biżuteria po raz kolejny nie zawiodła. Mamy tutaj taki pierścionek, ale powiem Wam szczerze, że wątpię, czy to jest sreberko, to jest jakiś inny stop, bo trochę tak na zielono patyna wychodzi. Ma jakieś zdobienia na boku, nie wiem co to jest. Drugi to mamy na bank, to jest sreberko, dosyć ciężki, masywny i duży, z takim oczkiem ładnym tutaj.
Okej. Gdzieś tam widzę, że punca przebłyskuje. No i mamy taki oto kolczyk. Słuchajcie, kolczyk najprawdopodobniej był ze złota, znaczy się był pozłacany, ale żeby dowiedzieć się na 100%, bo może być to złoto słabej próby, zaniosę go do złotnika albo do pani złotniczki. Także sprawdzimy, co to jest, bo jest dosyć ciężki. Wpadł nam jeszcze taki kluczyk. No i z takich ciekawszych rzeczy wpadło nam taki nieśmiertelnik, pan Rafał Modrzejewski, Bolek. Będę szukał pana. Zobaczymy, czy się uda znaleźć. No i dobra. Tyle by było z poszukiwań. Ja Was oczywiście zapraszam do lajkowania mojego filmu, do oglądania moich poprzednich filmów. Dajcie subskrypcję i trzymajcie się do następnego. Hej!
A więc tak, napisałem do pana Rafała na Facebooku. Mam niby 14 znajomych, zobaczymy. Zobaczymy, czy to jest w ogóle ta osoba. I jeżeli nie, no to będziemy szukać dalej. Słuchajcie, no jeśli chodzi o nieśmiertelniki, to jest to mój drugi nieśmiertelnik. Jeśli się uda znaleźć właściciela, to na pewno gdzieś tam wrzucę zdjęcie, chociażby nawet z konwersacji, jeżeli takowa będzie. No i tyle. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.